Moją rolą jest to, żeby moi ludzie szukali następnej pracy nie dłużej niż 15 minut.
Podcast Biznes Odczarowany. Rozpraszamy iluzje dookoła prowadzenia firmy i pokazujemy, co naprawdę działa. Adam Michalczyk, Rebelsi. Czy Scrum Master potrzebuje menadżera?
Cześć i witajcie ponownie w podcaście Biznes Odczarowany. Tym razem jesteśmy z Adamem Michalczykiem w Krynicy na ALEwTerenie. I moje pierwsze pytanie zawsze jest, kim jest Adam?
No, Adam jest trenerem Scruma i w sumie zajmuje się Scrum Masterami głównie od, myślę, że dobrych 10 lat. Jakoś tam funkcjonuje w tym świecie scrumowym. Jako trener, nie wiem, konsultant, myślę, no tak chyba tyle.
Dobra, i Adam też jest częścią Rebelsów. No to moje drugie pytanie zawsze jest takie, kim są Rebelsi?
No tutaj oczywiście pewne powinowactwo mamy. Rebelsi są grupą trenerów, grupą konsultantów, którzy pomagają budować najlepsze przywództwo w Polsce tak naprawdę. Taka jest nasza nowa misja, a tak naprawdę szkolimy i w sumie doradzamy firmom, jeśli chodzi o zwinność i zarządzanie. No. Tak mniej więcej wiesz tam.
Ja wiem, tylko jakby żebyśmy jeszcze powiedzieli pozostałym. Dobra, Adam, to słuchaj, to wejdźmy w ten temat tych Scrum Masterów, jakby to jest super popularny teraz zawód, temat i tak dalej. W związku z tym, jak trener może pomóc takiemu Scrum Masterowi, czyli inaczej mówiąc, co taki Scrum Master może dostać od trenera, ewentualnie inaczej, co taki Scrum Master potrzebuje od trenera.
To bardzo ciekawe jest, o co pytasz. Ta popularność teraz faktycznie przejawia się tym, że widzimy na szkoleniach, pewnie mamy to samo doświadczenie, popraw mnie, jeśli się mylę, wiele osób, które przychodzą do tego świata IT i szukają swojego miejsca. Bardzo ciekawe zjawisko. Ostatnio jedna z osób, z którymi pracujemy, tam osoba, która produkowała pewien kurs, nam powiedziała, no, że tutaj mam takie połączenie ze Scrumem swoje, bo mam taką manikiurzystkę swoją i ostatnio przyszłam do niej i ona mówi, że no ona będzie jednak zamykać ten salon, że ona będzie zmieniać pracę, no, że ona będzie Scrum Masterem, bo to jest lepsze zajęcie. Ja tak sobie myślałem, że no do ciekawego miejsca dojechaliśmy. Ja nie w stronę, że manikiurzystka nie może się zajmować byciem Scrum Masterem, ale wydaje mi się, że to nie jest najłatwiejsza rzecz, to bycie Scrum Masterem.
Właśnie to co jakby pojawiło się przez te... Znaczy oprócz tego, że były wszystkie mity na temat Scrum Masterki, które możemy pewnie przez 5 godzin pogadać, ale to, co pojawiło nam się przez te ostatnie dekadę, jest to, że hej, zostanie Scrum Masterem jest najprostszym sposobem zostania właściwie się do IT, prawda?
To jest niesamowite, nie? W sensie to Bycie menedżerem, bycie przywódcą, który działa w bardzo szczególny sposób, działa z bardzo szczególnej legitymacji, ze szczególnego prawa, które jakby zespół musi mu wręczyć, dać, jakby, które ten ktoś musi znaleźć dla siebie i znaleźć swój sposób robienia tego, jest najprostszym sposobem wejścia do czegokolwiek. To jest mocne założenie, nie? To bardzo jakoś czuję się współodpowiedzialny i tak patrzę też na ciebie i na naszą trenerską brać. Czuję się trochę współodpowiedzialny za to, że gdzieś jakiś popełniliśmy chyba błąd, bo to jest bardzo fałszywy obraz.
Znaczy to są dwie kwestie. Znaczy słuchaj, no po pierwsze tak, stało się to super popularne, wszystko co jest popularne zostanie użyte inaczej niż zakładali twórcy. Ale to jest dosyć ciekawa dyskusja, kolejne 15 minut moglibyśmy spędzić, dlaczego Scrum Master, a nie na przykład Product Owner, który też wyglądałby dużo łatwiejszą rolę. Ale słuchaj, ja bym wolał wrócić do tej dyskusji, nie jakby co się wydarzyło, bo to jest bardzo ciekawa dyskusja dla nas, nie wiem czy dla naszych słuchaczy, tylko bardziej, dobra, jako trener, jak możesz takiemu człowiekowi pomóc, jako Scrum Masterowi, nie chodzi mi o twoją manikurzystę, tylko ogólnie do dowolną osobę w roli Scrum Mastera, co ona potrzebuje, co ona dostaje.
Znaczy, no jest pewien zestaw rzeczy, które taka osoba powinna wiedzieć, nie? Znaczy, jakby nawet abstrahując od tego, że jest pewna ilość rzeczy, które powinna umieć albo doświadczyć, to jest pewna ilość rzeczy, które powinna wiedzieć. No i pośród nich taką pierwszą chyba w mojej głowie najważniejszą jest umiejętność eksperymentowania. Umiejętność eksperymentowania w sposób uporządkowany, umiejętność eksperymentowania razem z grupą ludzi, no i umiejętność prowadzenia czy wspomagania tego procesu eksperymentowania. Nie? I tutaj chyba w tym takim powszechnym przekazie tego brakuje i może nie mówimy tego wystarczająco mocno. Kolejną rzeczą, której...
Bo czekaj, zanim uciekniesz do kolejnej rzeczy, jak tego uczysz? Czyli inaczej mówiąc, dobra, fajnie mówimy, bo to wiadomo, przyjdziemy, ej, eksperymentujcie, jest fajnie, eksperymenty są fajne i tak dalej. Jak tego uczysz tych Scrum Masterów, jak to im pokazujesz, że powinni to robić? Znaczy, bo sama teoria, że powinni, to jest fajne, nie?
Wydaje się, że jakby no, współczesny sposób trenowania, czy współczesne rzeczy, które robimy na szkoleniach, ten sposób trenowania, on zakłada doświadczenie, on zakłada to, że jakby musimy pozwolić temu człowiekowi doświadczyć tego procesu eksperymentowania, czy zrobić coś takiego, gdzie ona będzie mogła doświadczyć tego, jak to działa i jak to się robi i jak tego się nie robi. Nie? Więc jakby takie, myślę, że praca na doświadczeniu i praca na takich metodach treningowych, które są no, czymś zupełnie innym niż PowerPoint czy praca z projektorem, której też chyba nie lubisz.
Wiesz co, wyjdę trochę szerzej, bo odpowiadasz mi trochę na pytanie, jak to zrobić na szkoleniu, a ja wiem, że nie pracujesz tylko i wyłącznie z tymi Scrum Masterami na szkoleniu, w związku z tym fajnie na szkoleniu możesz zrobić symulację i tak dalej. Chyba chciałbym dowiedzieć się poza szkoleniem, czyli inaczej mówiąc, wracasz do tego Scrum Mastera, spędziłeś z nim 2 dni, mówiąc, hej, eksperymentowanie jest fajne, oni wychodzą, eksperymentowanie jest fajne, wracają do rzeczywistości swojej, gdzie eksperymentowanie nie jest fajne. I teraz pytanie, czy tu masz jakieś właśnie doświadczenie na zasadzie, ty przychodzisz do tego Scrum Mastera, mówisz, ej, powiedziałem ci, że eksperymentowanie jest fajne, powiedziałeś, ale organizacja mówi co innego, nie? I tu jest jakby, to nie to są tylko metody trenerskie, tylko tutaj jakby...
Okej, biorę to. Ciekawy kierunek. Znaczy ja wiem, nie? W sensie, że wiem, że Scrum Master to jest taka pozycja, która potrzebuje szefa, znaczy potrzebuje kogoś, kto będzie z tą osobą pracował na poziomie umiejętności, nie? W sensie kompetencji zawodowych. Kompetencje zawodowe możemy budować na szkoleniu, tak jak rozmawialiśmy przed chwilą. Natomiast uczysz się pracy w pracy, w sensie na robocie się uczysz pracy. I teraz nieposiadanie kogoś, kto jest jakimś rodzajem, już tam pal sześć słowo lustro, nie? Ale kogoś, kto ci powie, ej stary, to robisz dobrze, tego nie robisz dobrze. Ej, kochana, może nie jest to moment na to, żeby kolejne rzeczy otwierać z tym zespołem, tylko może powinno się zastanowić, czy to jest, czy tą rzecz, którą próbowaliście zrobić w ostatnich sprintach, o których rozmawialiśmy, czy to jest coś, co nie powinniśmy tego domknąć, nie? Czy to nie jest niezamknięte, niezrealizowane, czy ten proces uczenia się tam faktycznie nastąpił. Czyli myślę, że taką pierwszą rzeczą dla mnie, nie? Jest to, żeby ktoś z tym człowiekiem na robocie po prostu był, nie?
Czyli to oznacza, że Scrum Master potrzebuje Scrum Mastera, a my powinniśmy uczyć Scrum Masterów Scrum Masterów?
I mi się wydaje, że, znaczy nie, ja wiem, znowu, ja mam bardzo silne przekonania w tym obszarze.
Ej, no żartujesz. <laughs> Nie poznałbym cię z tej strony.
Nie, no wiesz doskonale i ja mam bardzo mocne przekonanie, że wszystkie zespoły Agile Coachy czy Scrum Masterów, które widziałem w organizacjach, które żyły w takim przeświadczeniu, że na ich czele stoi Agile Coach albo Scrum Master i to jest Scrum Master dla tych Scrum Masterów, to były eksperymenty nieudane. Znaczy to były eksperymenty silnie nieudane.
A powiesz coś więcej? Tutaj bez zrażania nas firm i tak dalej, ale...
Wiesz, nie, no jakby bardzo, bardzo charakterystyczny pattern. Ja myślę, że nawet ci, o których będę tutaj mówił, wiedzą, o kim mówię, bo
Czyli im machamy w tym momencie. Was pozdrawiamy serdecznie.
machamy do tych miast.
No, na pewno takie doświadczenie moje własne, nie? W sensie takiego miejsca, w którym ja zacząłem pracować ze Scrum Masterami i ja byłem przekonany, że ja tam jestem takim służebnym przywódcą, że jestem od tego, żeby im tu prostować ścieżki, dostarczyć jakiś budżet na szkolenia, aż po prostu zacząłem próbować z nimi coś osiągnąć w organizacji, nie? Czy stworzyć coś z nich, co będzie powodowało, że my jako grupa raz, że podnosimy swoje kompetencje, zwiększamy wpływ na organizację i zwiększamy dostarczanie wartości dla tej organizacji. I okazało się, że to jest niemożliwe, dlatego że ci ludzie pracowali w zespołach i byli lojalni wobec tych zespołów jako pierwszych, co jest super. Jednocześnie jest to oczywisty taki klincz, jeśli chodzi o pracę w grupie swoich peerów, Scrum Masterów, nie? I czyli zmienianie organizacji z poziomu grupy Scrum Masterów jest niemożliwe, jeśli nie zarządzamy tym w taki sposób, jakby to była po prostu, jakby to był zespół ludzi, którzy no coś próbują razem robić, nie?
Czyli dominujący jest zespół, z którym Scrum Master pracuje, niż zespół Scrum Masterów, niezależnie od tego, co im to powiesz.
Tak.
Dobra.
Znaczy, wiesz co, wydaje mi się, że to zależy od organizacji, ale najczęstszy pattern jest chyba taki właśnie, że to pierwsza lojalność jest w stronę zespołu lokalnego, nie?
To mnie właściwie interesują dwa pytania tak naprawdę. Jedno to jest jakby A, co z tym zrobić, B, wracamy trochę do naszego pytania o rozwój Scrum Mastera, czyli jeżeli Scrum Master do Scrum Masterów nie działa, to co działa, nie? Więc nie, wybierz, choose your fighter, wybierz sobie.
Wiesz co, to co widziałem, że działa, to jest menedżer. Znaczy, i to, jak mówię, to z pełnym rozmysłem i jakby z pełną świadomością tego, jak w sumie może to niedorzecznie brzmieć, nie? No bo management nowy, my tutaj odkrywamy nowe, nowe drogi, no ale mamy ludzi, którzy zwykle mają jakieś tam pojęcie o tej robocie. Praca Scrum Mastera jest strasznie trudna, nie? Praca Scrum Mastera wymaga niesamowitej samoświadomości, pracy z ludźmi, empatii i takich generalnie zachowań, które wspierają ten proces, którym mamy się zajmować, nie? I teraz bez kogoś, kto ci da feedback korekcyjny dotyczący twojej pracy, ale nie na zasadzie jestem twoim coachem i będę się tutaj z tobą, tylko jestem twoim przełożonym i mam pewne oczekiwania i chciałbym, żebyś te oczekiwania realizował, stawiam ci granice i później w procesie staje się dla ciebie, to nasza relacja staje się coraz bardziej i bardziej partnerska, czyli poprzez stawianie granic, tak jak pracujemy z zespołem i mówimy o tym, że stawiamy ramy, żeby ten zespół dostarczał, no to w taki sam sposób oczekuję tego od przełożonego, tego Scrum Mastera, że on będzie stawiał temu Scrum Masterowi ramy w taki sposób, żeby ten Scrum Master się rozwijał, poszerzał swój zakres kompetencji, ale jednocześnie poszerzał obszar wpływu i poszerzał obszar odpowiedzialności którą niesie ze sobą, nie? I rzeczy, które potrafi zrobić, a nie doradzić, wesprzeć i tego typu historie.
Dobra, czyli mówimy o menadżerze takim w rozumieniu liniowym, mówimy o menadżerze, który przypisuje powiedzmy zadania, wyznacza cele na zasadzie takiego PO, czy odpowiedź brzmi tak, czyli o jednym i o drugim równocześnie? I jeżeli to tak, to jest jedna rola, czy to są dwie role wtedy?
Znaczy, wiesz co, to co widziałem, co działało, wydaje mi się, że mój zespół działał całkiem nieźle i to była rola menedżera takiego gildiowego w tych nowych takich tam bla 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 <clears throat> Spotify'owych układach, nie?
No to już nie nowe, nie wiem, czy wiesz.
To takie średnio nowe, no ale nowomowa, nie? Chyba w tę stronę. To takiego menedżera kompetencyjnego, którego rolą jest to, żeby, znaczy ja czytałem swoją rolę bardzo prosto, że moją rolą jest to, żeby moi ludzie szukali następnej pracy nie dłużej niż 15 minut, nie? I jakby, czyli moją rolą jest to, żeby takim stawiać granice, żeby oni wychodząc z tej organizacji zostali wyrwani przez rynek po prostu i żeby znaleźli sobie nowe miejsce. A jednocześnie, żeby ich miejsce pracy było tak atrakcyjne rozwojowo i tak atrakcyjne, jeśli chodzi o rzeczy, które mogą osiągnąć, żeby zostali. Nie? Często zachęcałem ich do tego, żeby chodzili na rozmowy.
Strasznie mi się podoba ta definicja menadżera liniowego, jako żebyś się upewnić, że ludzie znajdą robotę w 15 minut. Nie słyszałem wcześniej.
Takie proste, nie?
No, tak właśnie odpowiada na wszystkie pytania, co menadżer liniowy robi.
No.
To słuchajcie, dla menadżerów liniowych z dedykacją.
I znowu, wydaje się niedorzeczne, ale to tylko wtedy się wydaje niedorzeczne, jeśli sobie pomyślimy, że Scrum Master istnieje w jakiejś kontrze do managementu, co jest bzdurą. Nie? Co jest po prostu bzdurą. W jednozespołowym Scrumie, w jednozespołowej organizacji możemy sobie podarować management. Jeśli mamy organizację, w której jest 10 zespołów i jeden wielki produkt, no to jak tam nie mamy managementu i czy nie mamy pewnej struktury, która utrzymuje ten zespół, zapewnia środowisko, radzi sobie z ryzykiem i tysiąc innych rzeczy, no to będziemy mieli problemy po prostu. Więc jakby rzeczywistość, w której są menedżerowie i oni pełnią ważną funkcję, to jest coś, z czym chyba nie jestem w stanie dyskutować.
Znaczy są te opowieści o Tilu, ale ja bym jeszcze chciał go zobaczyć, zanim go o nim porozmawiamy. Także to jest ta część, której nie będziemy akurat dzisiaj dyskutować.
To zaraz po tym odcinku, jak zrobimy o AI-u, to możemy o Tilu zrobić ten odcinek, ten...
To jest, dobrze, to dobrze, żeśmy wspomnieli o AI. Dobra, czyli słuchaj, to co ja słyszę tak naprawdę, to rolą trenera, dobrego trenera, w rozumieniu nie tylko i wyłącznie tego szkoleniowca na tym, tylko po prostu bardzo agile coacha, whatever, zwał jak zwał, nie? Mentora.
Jest rozwój menadżerów, którzy rozwijają Scrum Masterów. Trochę tak słyszę, jeżeli mówimy o organizacji więcej niż jedną osobę, tam jednozespołowej, nie? Większej organizacji.
No albo rozwój ludzi, którzy, czy jakby budowanie kompetencji do tego, żeby pracować z ludźmi, bo ja zakładam, że ten menedżer niekoniecznie musi mieć nawet kompetencje Scrum Masterskie, chociaż wydaje mi się, że jakby kompetencje Scrum Masterskie dla współczesnego menedżera są takie na zasadzie kawa i wuzetka, zestaw obowiązkowy, bo to nie są ani rzeczy specyficzne dla Scruma, ani to są rzeczy, które są jakimś rocket science, nie?
Fajnie wiedzieć, w czym pracujecie. Jeżeli pracujecie w Scrumie, to przydałoby się na przykład zobaczyć, czym jest Scrum, bo wiele zespołów do tej pory, czy wielu menadżerów do tej pory nie miało czasu akurat tego zobaczyć. To jest taka delikatna sugestia. Nie, żeby to była reklama moich albo Adamowych usług, ale po prostu warto, żebyście się dowiedzieli, nie?
Zupełnie. Ale ja często, często mówię menedżerom, którzy przychodzą, czy ludziom, którzy przychodzą na szkolenia, no bo żyjemy w takich czasach, kiedy faktycznie Scrum, wszyscy znają Scruma, nie? Lepiej lub gorzej, tak.
Wszyscy robią, niektórzy 2.0.
Ja często mówię, jakby poznajcie, jakby ja nie zależy mi na tym, żebyście używali Scruma, naprawdę jest mi to zupełnie wszystko jedno, natomiast jeśli macie go nienawidzić, to chciałbym, żebyście go nienawidzili w poinformowany sposób, nie?
Żebyście przynajmniej wiedzieli, czego nienawidzicie.
Jakby jeśli będziecie to wiedzieć, jakimi pojęciami tutaj jakich pojęć używamy i będziecie ich używać we właściwy sposób, to możecie je nienawidzić jakby w wyedukowany sposób i to będzie cudowne.
Bo to, że używacie Jiry, albo to, że ktoś używa Scruma do mikrozarządzania, to uwaga, uwaga, nie jest to Scrum.
To nie jest jakby tak, nie?
Surprise.
A jakie jest twoje doświadczenie? Tutaj wyciągnę prowadzącego. Jakie jest twoje doświadczenie z takimi zespołami, znaczy z takim zarządzaniem Scrum Masterami? Nie wiem, masz jakiś przykład taki?
Kurczę, nic, wiesz, normalnie ja zadaję pytanie, więc nic mi takiego do głowy nie przychodzi, takiego, żeby proszę, to się wytnie, oczywiście, że się potem wytnie.
To się wytnie. To się wytnie.
Wiesz co, nie mam takich typowych jakichś przykładów. Myślę, że to jest inaczej, to jest trochę tak, że Scrum Masterzy są często rzucani na głęboką wodę, nie? I to jest trochę tak, że my oczekujemy od tych Scrum Masterów dużo. Zresztą powiedziałaś to na początku, to jest lider, to jest forma jednak silnego wpływu na organizację, to jest to, czego my oczekujemy, prawda? I oczekujemy tak naprawdę, że tam będą lądowali ludzie z dużym doświadczeniem w organizacji, to są silne jakby osoby, silnie wpływają to na to, jak organizacja działa, tak? Z drugiej strony bardzo często przez to pojmowanie, że to jest rola juniorska, tak, czyli juniorski lider, tak, to mniej więcej tak, to szkoda, że nie macie junior, na przykład junior CEO w firmie, to ale macie junior liderów.
To by było dobre, Junior CEO, tak.
To by było to junior CEO, nie wiem, kim chcę zostać, zostanę CEO firmy. I teraz właśnie to jest, czyli masz tą juniorską firmę, twój juniorską rolę.
Znaczy nie juniorską, masz tą rolę, która jest seniorska, a jednocześnie wrzucamy bardzo często ludzi, którzy są gdzieś na początku tej drogi swojej kariery w danym obszarze, tak? Bo to niekoniecznie musisz nie mieć żadnego doświadczenia, no ale jak przychodzisz na przykład do IT, czy zmieniasz jakąkolwiek branżę, no to możesz mieć ograniczoną wiedzę. My od nich oczekujemy jako trenerzy, my byśmy chcieli, żeby oni mieli tyle, nie? No i troszeczkę to jest tak, gdzie oni zaczną, tak? Bo my chcemy, żeby oni znali Scruma, żeby wiedzieli, jak się tworzy kody, czyli jak się software tworzy, jeżeli pracują z zespołami software'owymi. Chcemy, żeby wiedzieli, jak się zmienia organizacja, jak się tworzy produkty, czy jak się robi biznes i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze 15 innych rzeczy, które byśmy chcieli od tych ludzi, nie? I oni tak troszeczkę stoją na tej początku drogi, mówią, no troszeczkę jak wchodzisz na salę, masz bufet po prostu i masz taki talerzyk, nie? No bo to jest twoja wiedza w tym momencie, nie? I chyba tu jest ta trudność, gdzie zaczynasz powiedzmy, masz tą podstawową wiedzę, dostajesz taką dawkę, nie wiem, na dwudniowym szkoleniu powiedzmy i wychodzisz z tego szkolenia, wiesz, że masz tyle wiedzy, a oni ci mówią o tym, nie? I to jest tak naprawdę pytanie, wiesz, jak z jednej strony pozwolić tym ludziom się rozwijać, nie? A z drugiej strony, żeby to nie było rozwijanie się dla rozwijania, nie? I tu jest chyba, tu jest taki dylemat. Trochę, że jesteśmy Scrum Masterami dla bycia Scrum Masterami, czyli nie, że mówiąc jak...
Rozwój na wyścigi.
Proszę?
Rozwój na wyścigi. Taki rozwój, tak jak Scrum Masterzy często bywają aktywistami, nie? Z racji tego, że są właśnie wrzuceni, dokładnie budując na tym, co mówiłeś, nie? Że bywają wrzuceni w tą rolę trochę tak z niczego, nie? I z niewielkim zasobem w sumie, z niewielkimi umiejętnościami, i te oczekiwania są wysokie, no to pojawia się taka chęć nadrabiania gorączkowego i zaczyna się takie kolekcjonowanie Pokemonów, nie? W sensie, a tu taka technika, a pójdę na taki meetup, a coś tam, nie?
Mhm.
Tylko że na poziomie pracy z zespołem ten człowiek często będzie w sytuacji ciągłego uzurpatora, bo jakby zespół doświadczonych, nie wiem, koderów, weźmy, zawieźmy się na tym IT, taką osobę w juniorskiej pozycji, która weszła do IT, to po prostu zje na śniadanie i jakby trudno się dziwić, nie?
Z drugiej strony to, co ci najprościej zdobyć, to jest na przykład jakieś kompetencje typu hej, jak poprowadzić retrospektywę. Przychodzisz do tych doświadczonych ludzi, którzy no, widzieli, już zjedli troszeczkę w tym czasie i przychodzi człowiek i mówi, hej, zrobimy sobie fajną retrospektywę. A oni mówią, no nie sądzę najczęściej, nie?
<laughs> No tak raczej średnio. <laughs>
<laughs> I teraz, wiesz, no de facto wracamy do tego pytania, jak my możemy zapewnić tym ludziom wsparcie, nie?
Czy to, co widziałem, że firmy robią, no bardzo, bardzo doceniam kilku menedżerów takich grup Scrum Masterskich. Z kilkoma pracuję obecnie i kilku mam znajomych, których bardzo, bardzo cenię, tam w Łodzi na przykład.
W mieście Łodzi.
W mieście Łodzi oczywiście.
I jakby to, co widzę, to widzę pracę na celach, widzę bardzo bezpośredni feedback, widzę dbanie o superwizję, znaczy o superwizję, o jakieś patrzenie na robocie, co ten człowiek robi, widzę szukanie dowodów pracy tego człowieka, nie? Czyli jakby nastawianie tego Scrum Mastera, że on musi budować sobie kwit, w sensie musi sobie budować jakby dane, na podstawie których można powiedzieć, że on dostarcza wartość, ale nie po to, żeby być w stanie to komuś powiedzieć, a ja tu no to się robię, tylko po to, żeby ten człowiek szukał empirycznych dowodów na to, że jest efektywny, po to, żeby miał napęd do tego, żeby mówić, aha, okej, czy jestem w tym miejscu, mój zespół jest w tym miejscu, ja muszę się nauczyć tych rzeczy, nie, żeby być w stanie ten zespół dojść do tego miejsca, albo minęły 3 miesiące, wszedłem do zespołu, który ma taką przewidywalność, tak dostarcza wartość, tak dostarcza sprinty, jest 3 miesiące, no i fajnie zrobiliśmy 3 retrospektywy, tylko że nadal nie byliśmy w stanie dostarczyć ani jednego przyrostu, nie? I dlatego budowanie, czy praca na oczekiwaniach, takich wprost menedżerska praca na oczekiwaniach wobec tych ludzi, czy wobec Scrum Masterów, która jest po to, żeby zmniejszyć złożoność ich świata, która jest po to, żeby im ułatwić nawigowanie w organizacji, żeby oni sobie nie budowali nie wiadomo jakich oczekiwań, na które nie są w stanie sami odpowiedzieć, że je spełniają, bo jakby no skąd ten dobry człowiek, który przyszedł na tego Scrum Mastera, ma wiedzieć, że on robi dobrą robotę? No może udawać, nie? W sensie tego udawania widziałem sporo w życiu. No i to nie przynosi nikomu dobrze, to tylko skutkuje tym, że oni się, że te Scrum Masterki, ci Scrum Masterzy dobrzy, bracia Scrum Masterzy i siostry Scrum Masterki się wypalają po prostu i cierpią, nie? Bo po prostu jakby są żute przez tę organizację i jakby trawią czas na szukaniu akceptacji u zespołu. Nie?
To trochę, czyli to jakby podsumowanie tak naprawdę całego to jest to, że gdzieś ci menadżerowie do tych Scrum Masterów są krytyczni, jakby ta praca z tymi menadżerami jest krytyczna. Trochę też podbiję, bo powiedziałeś jakby współpraca na poziomie tych Scrum Masterów, podbiję w takim razie te wszystkie community, no bo jesteśmy słuchajcie, na wyjeździe w Krynicy, gdzie akurat się spotykają różni ludzie z różnych firm, organizowana impreza przez ALE w Krakowie i podobne inicjatywy są w innych różnych miastach. Więc chyba to też trzeba by podbić jako taki sposób. No być może...
Ale w Krakowie to jakby tutaj propsy dla organizatora za zrobienie tego.
No, bardzo dziękuję.
To jest bardzo duża rzecz, nie? I doskonała, doskonała Doskonałe wydarzenie, naprawdę, nie? Na takim, na bardzo wysokim poziomie merytorycznym i to tak z serduszka i to jest jakby siostra czy brat, już nie młodszy chyba nawet ACC.
Młodszy, Agile Coach Camp, uwaga, uwaga, tutaj mamy ojca założyciela, matkę założycielkę,
I nie, ja tylko, nie, ja tylko jestem akuszerką, tak samo jak ty, natomiast no piękne, znaczy super w ogóle, super robota i jakby dzięki za to, że wszyscy tutaj mogliśmy być, dzięki tobie, Mariuszowi i pewnie niezliczonej ilości osób, których serdecznie pozdrawiamy.
których serdecznie pozdrawiamy. Natomiast wiesz, to chciałem podbić na zasadzie takiej, że ej, jeżeli nie macie z tej sytuacji, gdzie możecie jakby wewnątrz organizacji się tego nauczyć, to na zewnątrz organizacji macie tą przestrzeń, macie tą możliwość uczenia, nie?
Możecie szukać, znaczy takie rzeczy, które możecie zrobić, nie? Jeśli jesteście Scrum Masterami. No to na pewno jest w tej chwili Scrumdzielnia, którą przyjaciele robią, gdzie można znaleźć sobie mentora. Praca z mentorem. Mentoring staje się coraz bardziej popularny. Oczywiście jakby weźcie to w nawias i znajdźcie kogoś, kto robi na was wrażenie, komu ufacie, o kim możecie
I być może nie marketingowo, tylko wiedzowo.
i o kim możecie powiedzieć, że faktycznie, że jesteście w stanie sprawdzić, że ta osoba jakąś daje rękojmię tego, że nie będzie was bzdur uczyć, nie? To jest jedna rzecz. Wydaje się, że Scrumdzielnia to sprawdzać będzie teraz i sprawdza.
Marcina też pozdrawiamy tutaj.
Marcina, duże, duże propsy dla Marcina, et Consortes. Na pewno jesteście w stanie dostać mentoring od licznych trenerów, którzy funkcjonują w tej przestrzeni i jakieś wsparcie. Pewnie za pieniądze, ale wydaje się, że to jest jakby nawet zdrowszy układ, nie? Jeśli się to robi za pieniądze, tak jak
Chyba tak, bo jest łatwiej dla obu stron, prawda?
dla obu stron, tak?
Tak mi się wydaje.
Ramy tej współpracy określić.
Bo to trochę wymaga też i od trenera, i od Was tak naprawdę, bo jak Wy płacicie, to musicie się przygotować, a jak trener ma płacone, to też musi się przygotować, w związku z tym inaczej.
No tak. Przygotować i
Co oczywiście wcale jakby nie sugerujemy, że nie wolno i na inny sposób i tak dalej, natomiast być może jest to łatwiej, ale jak macie fajnego mentora i kupujecie mu dobrą kawę, to super.
czysty układ, nie? No to propsy. Na pewno te zdarzenia społecznościowe, czy to jest Ale w Krakowie, czy wasz lokalny meetup, czy to jest Lublin, czy to jest Agile Silesia, czy to jest Białystok, czy to jest Agile Warsaw, nawet możecie w Warszawie coś zrobić, ale też świadomie wybierajcie te meetupy, bo są różne.
Białystok, które również pozdrawiamy wszystkich.
Sarkazm mi czasami wybija.
No, Agile się zrobił za popularny. No to jest trochę to, nie?
Się zrobił popularny, to prawda. Mhm. I jak nie wiem, coś jeszcze, jakąś jedną rzecz od ciebie, co jeszcze można zrobić, jak się Scrum Master?
Znowu mnie zaskakujesz pytaniami.
Ja lubię.
No ja wiem, że mnie lubisz zaskakiwać.
Wiesz co, no i chyba to, co mówisz, czyli jedna rzecz, na której się skupić, czyli niekoniecznie te Pokemony, zobaczyć, ustalić z kim tego cela, ten cel, tak? Czyli to, co chcesz osiągnąć, nie? I spróbować to ogarnąć, tak? Czyli zbudować tą relację z zespołem, najpierw potem z waszym product ownerem, potem z waszą organizacją, z zarządem, słuchajcie, spróbujcie zbudować relację, bo tak naprawdę pracujecie na tej relacji, nie? Nie macie tej relacji, to sobie możecie jakby wszystko inne, no de facto niewiele osiągniecie bez tej relacji, tak? I wyznaczcie sobie jakiś sensowny cel, jak macie menadżera, to tym lepiej, bo jest to łatwiejsze. I coś, co jest realne i jest wartościowe dla Was i dla kogoś w organizacji, nie?
Myślę sobie jeszcze, tak mnie zainspirowałeś teraz, bo pomyślałem sobie i poproście swojego menedżera o to, żeby był z wami w tej podróży, nie? I może tam jest coś jeszcze do poeksplorowania w tej relacji z waszym szefem. Może on nie wie, że tego potrzebujecie, może on nie wie, że tego chcecie i że macie zaufanie, nie? I jakby może tam jest coś, co jesteście w stanie razem zrobić, nie?
W sumie masz rację, ponad jak nie masz menadżerów, Scrum Masterów, to Scrum Master i tak ma menadżera, patrz wiesz, no.
Jak gdzieś tam w okolicy, nie? I zawsze jest to coś.
Dobra, coś jeszcze dorzucamy? To myślę, że i tak lista jest długa. Słuchajcie, trochę linków pan dorzucimy oczywiście pod nagraniem. Na przykład dostaniecie linka do Adama, jakbyście chcieli go zapytać o mentoring.
Do naszej nowej strony, rebelsi.pl.
Do nowej strony Rebelsi.pl wrzucimy.
Kiedyś to był Agile Rebels, teraz Rebelsi, to od razu informuję Was o łatwiej.
To jest krócej, łatwiej zapamiętać.
I polskie, więc nie, że tutaj coś tam, tylko po polsku, polskie rozwiązania na polskie problemy.
I wielkie dzięki.
Dzięki serdeczne, Tomku, dzięki wam serdeczne, że chcieliście tych bajań naszych słuchać.
Jeżeli, słuchajcie, spodobało się, to oczywiście zapiszcie się na następne odcinki, żebyście dostawali informacje. Dzięki!
Dowiedz się więcej na procognita.pl/biznesodczarowany.